Ważne.
Słuchajcie, dorzućcie jakiegoś tam tego.
Nie robi. Mój tata to jest mistrz grilla, on powinien mi to zrobić.
Marek, dorzuć do hajsu. Już dorzucam tylko. Do kogo to jest chleb? Dla nas?
Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. Śpiewamy. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Ta szenta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ta szenta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Wtem harcerz idzie zwolna, stokrotko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? A ona, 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 cóż biedna robić ma? Nie.